Oto mój misiu. Dołącz do przyjaciół Misia Brązusia i subskrybuj ten kanał, żeby żadna nowa przygoda Cię nie ominęła. Przygody z tratwą. W bajkowym świecie pełnym przygód każdy dzień może przynieść coś niezwykłego. Tak jest również i tym razem. Miś Brązuś pewnego dnia postanowił, że chce wybudować tratwę. Towarzyszyła mu jego drużyna przyjaciół. Bibo, radosny piesek, który zawsze jest gotowy towarzyszyć Brązusiowi, Jerzyk, wesoła wiewiórka oraz sowa, zawsze dająca dobre rady. Zgromadzili się pod gwiaździstym niebem, gdzie miś Brązuś zaczął opowiadać o swoim marzeniu. O tym, że chciałby wybudować tratwę i na niej dotrzeć do tajemniczej wyspy, która miała być nieodkrytym skarbem pełnym niesamowitych przygód. Aby tam dotrzeć, trzeba wybudować tratwę, która pozwoli na przepłynięcie przez nieznane wody morza. Ale jak zbudować tratwę? Oto zadanie, które stanęło przed naszymi bohaterami. Czy stworzą coś, co wytrzyma próbę morskich fal? Po długich godzinach dyskusji i planowania Miś Brązuś i jego przyjaciele postanowili, że najpierw trzeba zebrać odpowiednie materiały do budowy tratwy. Piesek Bibo wraz z Jerzykiem ruszyli na poszukiwania solidnych pni drzew, które mogłyby posłużyć jako drewno do konstrukcji, podczas gdy Miś Brązuś i Sówka zaczęli zbierać liany i rośliny, które mogłyby posłużyć jako liny do zabezpieczenia. Podczas gdy Bibo stoczył pojedynki z chwytliwymi pułapkami ustawionymi przez leśne zwierzęta, Miś Brązuś i Sówka stawili czoła gęstym chaszczom i bagnom, które były przeszkodą na ich drodze. Dzięki współpracy zgromadzili wszystkie niezbędne materiały. Przystąpili do budowy tratwy na brzegu małego strumyka, który płynął przez ich leśną osadę. Każdy z nich przyniósł coś wyjątkowego. Bibo znalazł starą beczkę, która posłużyła jako kadłub. Jerzyk użył swoich umiejętności do wytwarzania silnych lin. Miś przyniósł gęste liany, które służyły jako zabezpieczenia. Sówka udzieliła cennych wskazówek, jak sprawić, by tratwa była najbardziej bezpieczna i mocna.
Po kilkunastu dniach ciężkiej pracy tratwa była gotowa. Nazwali ją Wędrownik. Wyglądała pięknie. Była mieszanką różnych materiałów, ale była solidna i, co najważniejsze, gotowa do podróży. Z radością Miś Brązuś i jego drużyna wspięli się na tratwę, gotowi na niezwykłą przygodę, która czekała na nich za horyzontem. Załoga tratwy wyruszyła na otwarte morze, gotowa odkrywać nieznane tajemnice nieznanego lądu. Tratwa sunęła po spokojnych wodach oceanu, płynąc w stronę tajemniczej wyspy, która wzbudzała w nich wiele ciekawości. Wiatr delikatnie pchał ich naprzód, a słońce świeciło nad nimi, malując złote refleksy na powierzchni wody. Podczas podróży Miś Brązuś i jego drużyna przyjaciół dzielili się ze sobą radościami. Bibo wykręcał szalone figle, które rozbawiały resztę załogi. Jerzyk opowiadał historię z życia w lesie. Sówka dzieliła się swoją mądrością i wiedzą o świecie, a wiewiórka skakała wesoło, patrząc, co dzieje się wokół. Wszyscy razem tworzyli szaloną drużynę. W pewnym momencie jednak Miś Brązuś poczuł wodę pod swoją łapą. Okazało się, że tratwa powoli zaczyna przeciekać. Zaniepokojony Miś Brązuś i jego przyjaciele natychmiast zareagowali. Piesek Bibo szukał materiałów, które mogłyby posłużyć do zatkania szczelin i uszczelnienia tratwy. Jerzyk, trochę przestraszony, wykorzystał swoje zwinne łapki, aby zebrać jakieś liście i gałązki, które mogłyby pomóc w zatrzymaniu wody. Sówka, patrząc na sytuację z góry, udzielała wskazówek, jak najlepiej naprawić uszkodzenia. Wiewiórka razem z misiem Brązusiem również szukali różnych przedmiotów na tratwie, aby móc zatkać szczelinę. Przyjaciele pracowali razem, wspierając się, mając tylko jeden cel – uratować wędrowca i zapewnić sobie bezpieczne dopłynięcie na wyspę. Tratwa nabierała coraz więcej wody, ale wyspa była już coraz bliżej. W końcu dotarli na nią. Zobaczyli kontury zielonych drzew, plażę, która rozciągała się wzdłuż linii brzegowej. Słońce świeciło na niebie, a wiatr kołysał liście drzew. Miś i jego przyjaciele wyskoczyli z tratwy na ciepły piasek.
Dotarliśmy! Zawołał miś Brązuś. Wyruszyli więc w głąb wyspy, gotowi na kolejne przygody i odkrycia, które czekały na nich na tej tajemniczej wyspie. Ciepłe powietrze i szum morza powitały na wyspie misia Brązusia i jego drużynę. Piesek Bibo z ogonem energicznie machającym prowadził swoich przyjaciół w głąb lasu, gdzie woda była piękna, a ziemia była sucha i twarda. Jerzyk, zwinny jak zawsze, biegł przed nimi, pokazując ścieżki, które mogłyby prowadzić do nieznanych zakątków wyspy. Sówka, latając nad nimi, obserwowała teren z góry, dając wskazówki. A wiewiórka wraz z misiem Brązusiem szli, obserwując wszystko dookoła. Kiedy zaczęli zwiedzać tajemniczą wyspę, otaczał ich zapach świeżych kwiatów i dźwięki egzotycznych ptaków. Wokół nich znajdowały się zielone lasy pełne drzew owocowych i roślin o jaskrawych kolorach. Na niebie latały kolorowe motyle, a na ziemi kryły się egzotyczne stworzenia. Zanim jednak zaczęli odkrywać tajemnice wyspy, zdecydowali się zbudować mały obóz na brzegu, gdzie mogliby się schronić w razie potrzeby. Piesek Bibo i miś Brązuś natychmiast wzięli się za budowę schronienia z gałęzi i liści, które znaleźli w pobliżu, tworząc przytulne miejsce. Gdy zapadł zmrok, na niebie zaczęły pojawiać się pierwsze gwiazdy, a nasza odważna załoga zasiadła gotowa na dalsze odkrycia. Sówka opowiadała legendy, które były przekazywane z pokolenia na pokolenie, pełne tajemniczych skarbów i niezwykłych istot. Wszyscy usnęli w zbudowanym przez siebie schronieniu, a rano, gdy się obudzili, zabrali się do naprawy swojej tratwy. Pierwszym krokiem było wypatrzenie miejsc, w których woda przedostawała się do wnętrza tratwy. Piesek i miś Brązuś starannie sprawdzali każdy kawałek drzewa. Okazało się, że trzeba wymienić cały kawałek drewna tratwy. Jerzyk postanowił również pomóc, szukając materiałów, które mogłyby się przydać. Zbierali suche liście, gałązki, mech, wszystko, co mogłoby się przydać. Sówka, latając nad wyspą, obserwowała sytuację z góry i dawała wskazówki, gdzie najlepiej znaleźć odpowiednie drewno. Wszyscy pracowali razem, wspierając się nawzajem. Chcieli naprawić tratwę i zapewnić sobie bezpieczną podróż do domu.
Ich współpraca sprawiła, że mimo trudności w dość krótkim czasie naprawili tratwę. Wędrownik odzyskał swój wcześniejszy blask. Gdy tratwa była już naprawiona, wybrali się na zwiedzanie wyspy. Wyspa poprowadziła ich przez gęste lasy, w których spotkali dzikie zwierzęta i egzotyczne rośliny. Zbierali owoce z drzew, napotkali też strumienie pięknych wodospadów. Nie zdawali sobie sprawy, że niebezpieczeństwo czaiło się w cieniu wyspy. Nagle zza krzaków wysunęły się postacie ubrane w łachmany, a ich twarze pokryte były bliznami. W oczach natomiast był niebezpieczny blask. To byli piraci, złowroga załoga statku, która władała oceanem i szukała skarbów, by podbić każdą wyspę, na jaką trafiła. Piraci uznali ich za intruzów i postanowili ich schwytać. Zbliżyli się do misia Brązusia i jego drużyny, grożąc im i domagając się, aby oddali im wszystkie swoje skarby i kosztowności. Piesek Bibo zaczął głośno warczeć, a Jerzyk przestraszył się. Miś Brązuś, Wiewiórka i Sowa postanowili spróbować porozmawiać z piratami. Podeszli do piratów bliżej, próbując rozmawiać z nimi spokojnie i pokojowo. Wyjaśnili, że są tylko małą grupką, która przybyła na wyspę, by odkrywać jej tajemnice. Powiedzieli też, że nie mają żadnych skarbów, którymi mogliby się podzielić. Piraci byli jednak nieugięci. Ich wódz złośliwie uśmiechnął się, zagroził, że jeśli nie otrzymają tego, czego żądają, będą musieli walczyć. Miś, choć serce biło mu mocno z lękiem, nie chciał prowadzić walki. Miś Brązuś zaczął szczegółowo opowiadać piratom o swojej podróży, o swoich marzeniach, o przyjaciołach, o wszystkich przygodach, które przeżyli razem. Opowiadał im o pięknie przyrody, o magii oceanu, o duchu współpracy, który pozwolił im pokonać wszelkie trudności. Jego słowa w końcu dotarły do serca piratów, którzy mimo że byli groźni, także mieli swoje marzenia. Po chwili namysłu wódz piratów uśmiechnął się i zgodził się pozwolić misiowi i jego drużynie opuścić wyspę w pokoju. Z ulgą miś Brązuś i jego drużyna pożegnali się z piratami i powrócili na miejsce, gdzie pozostawili swoją tratwę. Gdy doszli do tego miejsca, zauważyli coś niepokojącego. Zauważyli, że ich tratwy już nie ma.
Brązuś i jego drużyna byli zdumieni i zaniepokojeni. Jak to możliwe, że ktoś zabrał im ich tratwę? Kiedy zaczęli się rozglądać, zauważyli, że ich tratwa odpłynęła daleko na morzu. Jednak nagle, gdy spoglądali wzdłuż horyzontu, zobaczyli coś jeszcze. Zobaczyli płynący statek. Spójrzcie, może to nasza szansa na powrót, zawołał miś Brązuś, wskazując na statek, który zbliżał się coraz bliżej do wyspy. Zaczęli do nich machać, krzyczeć, próbując przyciągnąć uwagę załogi statku. W końcu statek zaczął zwalniać i zbliżył się do brzegu wyspy. Kiedy statek dotarł do brzegu, załoga zauważyła misia Brązusia i jego przyjaciół i zaciekawiona zatrzymała się, aby z nimi porozmawiać. Wszyscy opowiedzieli kapitanowi o swojej niezwykłej podróży na tajemniczą wyspę, o piratach, o zaginięciu ich tratwy i o chęci powrotu do swojego lasu. Kapitan, usłyszawszy ich historię, był pod wrażeniem ich odwagi. Wskakujcie do nas na pokład, zaproponował kapitan. Miś Brązuś i jego drużyna spojrzeli na siebie i z radością już wszyscy znaleźli się na pokładzie statku. Rozpoczęli podróż w kierunku swojego lasu. Nie spodziewali się jednak, że na ich drodze pojawią się kolejne niebezpieczeństwa. Nagle na horyzoncie zaczęły zbierać się ciemne chmury, a wiatr zaczął przybierać na sile. To sztorm! Zawołał kapitan. Wkrótce statek znalazł się w samym centrum sztormu. Wielkie fale uderzały o burtę, wiatr wiał z całych sił, a deszcz padał mocno. Miś Brązuś i jego drużyna trzymali się, próbując utrzymać równowagę w miarę jak statek poruszał się na wzburzonych falach. W pewnej chwili kapitan statku zawołał, że potrzebuje pomocy, że trzeba opuścić żagle, żeby nie stracić kontroli nad statkiem. Miś Brązuś i jego drużyna natychmiast zrozumieli, co trzeba zrobić. Z pomocą załogi statku zaczęli opuszczać żagle, aby zmniejszyć opór wiatru. Było to bardzo trudne zadanie, gdyż wiatr wiał coraz silniej, ale dzięki współpracy i odwadze zrealizowali to zadanie. Gdy sztorm osłabł, a wiatr ucichł, to był znak, że przetrwali ten trudny moment. Ich wspólny wysiłek nie poszedł na marne. Po burzliwym sztormie Na pokładzie statku zapanowała spokojna atmosfera. Cała załoga odetchnęła z ulgą, wiedząc, że najtrudniejsza część podróży jest już za nimi. Kapitan statku podziękował załodze za współpracę, za odwagę, za wytrwałość, jaką wykazali się w trudnych warunkach. Z ulgą zrozumieli, że mogą powrócić już do swojego ukochanego lasu. Czas wracać do domu, powiedział miś Brązuś, patrząc w dal, gdzie czekał na nich ich las. To była niezwykła przygoda, stwierdzili zgodnie. Z wielką radością miś Brązuś i jego odważna drużyna opuścili pokład statku, żegnając się z załogą. Ich podróż, choć już się zakończyła, była wspomnieniem tej niesamowitej wyprawy, która pozostanie dla nich piękną pamiątką. Gdy znaleźli się z powrotem już w swoim ukochanym lesie, słońce świeciło na niebie, ptaki śpiewały wesoło, a wiatr szeptał w koronach drzew. To miejsce, które jest ich domem. Po kilku dniach miś Brązuś zauważył załogę statku, która pomogła im powrócić na ląd, do lasu. Okazało się, że załoga odnalazła tratwę wędrownik. Co prawda była trochę zniszczona, ale można było ją naprawić. Miś Brązuś i przyjaciele ucieszyli się, podziękowali i od razu zabrali się za naprawianie tratwy. Kto wie, może niedługo znów wypłyną na niej na kolejną przygodę? Choć ich podróż się zakończyła, to każdy dzień przynosi nowe możliwości i nowe przygody, które czekają na nich do odkrycia. Podróż na tratwie Misia Brązusia i jego przyjaciół pokazuje, że odwaga i współpraca mogą pokonać nawet największe trudności. Do usłyszenia w kolejnych przygodach Misia Brązusia i jego przyjaciół.